W dzisiejszym odcinku wracamy do miejsca, które do tej pory pozostawało jedynie punktem na mapie, niekojarzonym bezpośrednio ze sprawą zaginięcia Beaty Klimek, a jednak nagle zaczęło przyciągać uwagę komentujących i osób obserwujących przebieg wydarzeń. Strzelnica o nazwie Wilkołak, teren rozległy, służący zarówno sportowcom, jak i myśliwym, stał się miejscem odnalezienia przedmiotu, który wzbudził znaczące zainteresowanie. Wokół tego miejsca zaczęły pojawiać się nowe obserwacje, komentarze, a także relacje świadków sugerujących, że w ostatnim czasie pojawiły się tam osoby nieprzypadkowe. Dzisiejszy materiał to próba uporządkowania wszystkich sygnałów, faktów i hipotez, które pojawiły się po ujawnieniu znaleziska. Przyjrzymy się temu miejscu, reakcjom społeczności oraz pytaniom, które od momentu publikacji materiału nie przestają się pojawiać. Nie będziemy formułować tez dotyczących winy, lecz przeanalizujemy to, co zostało opisane i nagłośnione. Celem jest usystematyzowanie informacji, które mogą mieć znaczenie w dalszym toku poszukiwań oraz zrozumienie, dlaczego pozornie błahy przedmiot, znaleziony w niepozornym miejscu, uruchomił tak szeroką debatę. Strzelnica Wilkołak, obszar leśny z piaszczystymi nasypami, wykorzystywany przede wszystkim przez osoby trenujące strzelectwo, nie była dotąd obecna w dyskusjach dotyczących zaginięcia Beaty Klimek. Dopiero w ostatnim czasie miejsce to stało się przedmiotem uwagi po tym, jak jeden ze słuchaczy, znany z aktywnego udziału w społecznych poszukiwaniach, natknął się na przedmiot przypominający inhalator. Informacja ta spowodowała gwałtowną reakcję osób obserwujących przebieg sprawy, co w naturalny sposób skłoniło do prześledzenia, kto w tym miejscu bywa i jakie wydarzenia zostały tam zaobserwowane. Według przekazów pojawiły się opinie, że jeszcze przed upublicznieniem nagrania teren ten mógł być odwiedzany przez osoby nieprzypominające ani sportowców, ani spacerowiczów. Z kolei inni komentujący zauważali, że miejsce to, choć ogólnodostępne, w pewnych okresach pozostaje niemal całkowicie puste, co powoduje, że staje się dogodnym punktem do działań, które trudno zweryfikować po czasie. Wśród relacji społeczności pojawiły się sygnały mówiące o tym, że na terenie strzelnicy zaobserwowano osoby wykonujące czynności wskazujące na to, iż szukały czegoś pod powierzchnią ziemi. W opisie świadków pojawiał się metalowy pręt wbijany w glebę. Takie działanie, jeśli zostało faktycznie odnotowane, może oznaczać próbę poszukiwania przedmiotów ukrytych pod warstwą piachu, ale równie dobrze może być zachowaniem przypadkowych poszukiwaczy amatorów, którzy przybyli tam po obejrzeniu wcześniejszych materiałów.
To właśnie konieczność oddzielenia faktów od interpretacji oraz czynności o charakterze spontanicznym od działań potencjalnie zaplanowanych sprawia, że strzelnica Wilkołak stała się miejscem, które zyskuje na znaczeniu w analizach. Najwięcej uwagi przyciągnęło jednak samo znalezisko, czyli inhalator. Według relacji społeczności przedmiot został przekazany odpowiednim służbom, co odczytywano jako sygnał, że mógł zostać uznany za potencjalnie istotny. Jednocześnie niemal natychmiast pojawiły się wątpliwości dotyczące tego, dlaczego tak charakterystyczny przedmiot miałby się znajdować właśnie w tym miejscu oraz dlaczego miałby przetrwać w tak dobrym stanie. Komentujący zwracali uwagę, że inhalatory tego typu nie są zwykle noszone przy sobie podczas zwykłego spaceru, ponieważ ich działanie związane jest bardziej z terapią wziewną niż doraźną, co sugerowałoby raczej przechowywanie takiego urządzenia w domu niż zabieranie go do lasu. Z kolei inna grupa osób podnosiła kwestię, że doraźne upuszczenie inhalatora, zwłaszcza w sytuacji nagłego zdarzenia, nie jest scenariuszem nierealnym. W tym kontekście podkreślano, że jeśli Beata Klimek faktycznie korzystała z takiego urządzenia, mogło dojść do jego przypadkowej utraty w momencie stresu, przymusu lub transportu. Pojawia się jednak pytanie, które przewijało się w wielu komentarzach. Dlaczego ten przedmiot znalazł się na otwartej przestrzeni, w miejscu, gdzie przebywa wiele osób? Strzelnica jest odwiedzana przez myśliwych, osoby uprawiające sport, jak również przypadkowych spacerowiczów. Z tego względu znalezisko mogło mieć zupełnie losowy charakter. Wśród komentujących pojawił się argument, że inhalator mógł zostać po prostu zgubiony przez kogoś innego, a fakt, że opinia publiczna intensywnie śledzi sprawę zaginięcia Beaty Klimek, sprawił, że przedmiot ten został automatycznie powiązany z jej historią. Warto zwrócić uwagę na to, że w tego typu sprawach często pojawiają się przedmioty lub informacje, które zyskują znaczenie jedynie dzięki kontekstowi, w którym zostają odnalezione. Bez kontekstu mogłyby być uznane za zwykły, nic nie wnoszący element przestrzeni. Wraz z pojawieniem się nagrania dotyczącego inhalatora do redakcji zaczęły napływać liczne komentarze. Wśród nich znajdowały się opinie, że sprawa staje się trudna do wytrzymania, że osoby zaangażowane w poszukiwania czują bezsilność wobec kolejnych kolejnych wątków, które nie przynoszą jednoznacznych odpowiedzi. W komentarzach pojawiały się też pikantne interpretacje mówiące o tym, że osoba odpowiedzialna za zaginięcie może celowo podrzucać przedmioty w różnych lokalizacjach, aby wydłużać proces poszukiwań i kierować uwagę na miejsca oddalone od kluczowych punktów. W takiej wizji scenariusza inhalator nie byłby śladem, lecz narzędziem wprowadzania w błąd, co z kolei budzi skrajne opinie dotyczące motywacji osób, które miałyby się dopuszczać takich działań. Istotne pytanie, które pojawiało się szczególnie często, dotyczyło momentu pojawienia się inhalatora. Dlaczego miałby zostać odnaleziony dopiero po upływie okresu przekraczającego rok od zaginięcia? Dlaczego jego stan miałby wskazywać na brak długotrwałej ekspozycji na warunki zewnętrzne?
Tego typu pytania pokazują, że społeczność nie ogranicza się do biernego przyjmowania informacji, lecz aktywnie analizuje każde znalezisko, konfrontując je z logiką oraz spójnością czasową. Warto odnotować, że w sprawach zaginięć często pojawiają się znaleziska, które początkowo wydają się podejrzane, ale po analizie okazują się niepowiązane ze sprawą. Możliwa jest także sytuacja odwrotna, w której przedmiot początkowo bagatelizowany okazuje się później istotnym elementem układanki. Tym samym inhalator wymaga chłodnej analizy, bez nadawania mu znaczenia zbyt wcześnie, ale też bez całkowitego pomijania jego potencjalnej roli. Społeczność przekazywała również sygnały o osobach widzianych na terenie strzelnicy w ostatnich dniach. Według relacji niektóre z nich miały zachowywać się w sposób wskazujący, że przyszły tam z określonym celem. Wzmiankowane było nerwowe krążenie w pobliżu nasypu, obserwowanie terenu z oddali oraz wspomniane już wbijanie metalowych prętów w ziemię. Tego typu zachowania mogą wynikać zarówno z realnej próby przeszukania terenu przez osoby prywatne, jak i z prób monitorowania reakcji społeczności na potencjalny trop. Bez dowodów nie sposób przesądzać, która z interpretacji jest właściwa, jednak sam fakt, że miejsce to zaczęło być odwiedzane przez większą liczbę osób, wskazuje na rosnące zainteresowanie oraz napięcie, które narosło wokół znaleziska. W komentarzach pojawiła się także hipoteza mówiąca, że w jednym z nasypów w pobliżu strzelnicy mogło zostać ukryte ciało. Tego typu teorie często pojawiają się w sprawach zaginięć, zwłaszcza gdy miejsce posiada elementy infrastruktury pozwalające na szybkie przysypanie lub zakrycie czegoś pod warstwą ziemi. Jednocześnie warto pamiętać, że hipotezy te oparte są jedynie na intuicjach komentujących oraz braku jednoznacznych dowodów, co oznacza, że mogą pełnić rolę wskazówek do analizy, ale nie stanowią materiału dowodowego. Po pierwszych reakcjach opinii publicznej na odnalezienie inhalatora na terenie strzelnicy Wilkołak zaczęto dostrzegać narastający podział między osobami, które dostrzegały w przedmiocie potencjalnie kluczową wskazówkę, a tymi, które zakładały, że znalezisko może stanowić element celowego wprowadzania w błąd. W sprawach o dużym zainteresowaniu społecznym dynamika interpretacji jest szczególnie istotna, ponieważ kolejne informacje nie pojawiają się w próżni, lecz na tle wcześniejszych doświadczeń odbiorców, ich oczekiwań, a także opinii, które zdążyły już utrwalić się w przestrzeni publicznej. Jeśli określone miejsce zostaje nagłośnione, szybko staje się punktem obserwacji, a każdy przedmiot w jego obrębie może zostać potraktowany jako nośnik znaczenia. Dlatego inhalator, niezależnie od jego faktycznego pochodzenia, natychmiast stał się tematem interpretacji, pytań oraz wątpliwości, a niekiedy również hipotez wybiegających poza dostępny materiał dowodowy.
W komentarzach pojawiało się pytanie o możliwość zabezpieczenia odcisków palców oraz materiału genetycznego. Jest to naturalna reakcja wynikająca z wiedzy potocznej dotyczącej metod kryminalistycznych. Społeczność zastanawiała się, czy przedmiot mógłby zostać poddany analizie laboratoryjnej i czy umożliwiłby ocenę, kto był jego ostatnim użytkownikiem. Podkreślano przy tym, że określone modele inhalatorów można powiązać z dokumentacją medyczną, co, w oczach komentujących, mogłoby pomóc w ustaleniu, czy Beata Klimek faktycznie stosowała identyczne urządzenie. To pytanie pojawiało się wielokrotnie, jednak nie pojawiły się żadne oficjalne informacje dotyczące potwierdzenia lub zaprzeczenia temu tropowi. Warto zauważyć, że tego typu dokumentacja jest objęta ochroną, a jej ujawnienie wymaga spełnienia określonych procedur, dlatego oczekiwanie społeczności na publiczne potwierdzenie może okazać się nierealistyczne. Jednocześnie komentujący wskazywali, że samo pojęcie inhalatora bywa błędnie odbierane jako urządzenie ratujące życie w nagłych przypadkach, podczas gdy wiele modeli służy terapii regularnej lub profilaktycznej. Wśród opinii pojawiały się także szczegółowe uwagi o warunkach panujących w domu Beaty Klimek, które, według komentujących, nie odpowiadały sytuacji osoby cierpiącej na ciężką postać astmy wymagającą stałego korzystania z inhalatora. Nie jest jednak możliwe zweryfikowanie tych twierdzeń bez pełnej wiedzy medycznej, co podkreśla, że część komentarzy stanowi bardziej interpretację niż fakt. Niemniej jednak pytanie o medyczne uzasadnienie obecności inhalatora w miejscu oddalonym od zabudowań jest zasadne i należy do jednych z podstawowych elementów analizy. W miarę rozwoju dyskusji coraz częściej pojawiała się teoria mówiąca o celowym podrzucaniu przedmiotów w celu mylenia tropów. Interpretacja ta opierała się na założeniu, że ktoś, kto obawia się postępów śledczych lub reakcji społecznych, może próbować tworzyć pozorne ślady w różnych lokalizacjach, co prowadziłoby do rozproszenia wysiłków poszukiwawczych. Komentujący zwracali uwagę, że inhalator wydaje się zbyt dobrze zachowany, aby przebywał na otwartej przestrzeni przez okres przekraczający rok. W tego rodzaju analizach kluczowa jest jednak precyzja. Stopień zużycia przedmiotu, jego stan techniczny oraz ewentualne ślady środowiskowe mogłyby zostać ocenione jedynie w ramach specjalistycznych badań, do których społeczność nie ma dostępu. Z tego względu należy stwierdzić, że teoria o celowym podrzuceniu jest jedną z możliwości, lecz nie stanowi faktu. Jednym z najczęściej powtarzanych pytań było to dotyczące przyczyn pojawienia się inhalatora właśnie teraz. Komentujący wskazywali, że moment pojawienia się nowego tropu zbiega się z rosnącą presją społeczną oraz licznymi dyskusjami dotyczącymi kierunków poszukiwań.
Z punktu widzenia socjologii mediów jest to typowe zjawisko. Sytuacje nagłośnione publicznie przyciągają osoby, które mogą chcieć wpływać na bieg wydarzeń lub w inny sposób przejąć uwagę opinii publicznej. Nie jest możliwe jednoznaczne określenie, czy pojawienie się przedmiotu ma związek z tego rodzaju działaniem, ale sama obecność tego typu teorii świadczy o wysokim poziomie nieufności wobec nowych znalezisk. W dalszej części dyskusji pojawiały się nie tylko obserwacje dotyczące inhalatora, ale również relacje opisujące nietypowe zachowania ludzi przebywających na terenie strzelnicy. Świadkowie wskazywali na osoby, które obserwowały teren z dystansu lub zachowywały się w sposób sugerujący, że wiedzą, czego szukają. Wspomniano również o intensywnym zapachu spalenizny pochodzącym z jednego z pobliskich domostw, który w opinii komentujących mógł pochodzić z pieca o dużej mocy. Tego typu sygnały pojawiają się często w przypadkach zaginięć, gdzie brak jednoznacznych dowodów prowadzi do podwyższonej czujności w interpretacji każdego bodźca z otoczenia. Jednak bez potwierdzonych informacji nie można traktować tych relacji jako dowodu, a jedynie jako element narracji społecznej towarzyszącej sprawie. Warto zauważyć, że dynamika medialna sprawia, iż każde znalezisko wzbudza dużą liczbę spekulacji, a jednocześnie generuje kolejne pytania. W tym kontekście inhalator stał się zarówno symbolem nowego tropu, jak i katalizatorem dyskusji o tym, gdzie należy szukać odpowiedzi dotyczących przebiegu zaginięcia. Strzelnica Wilkołak nie była dotąd miejscem kojarzonym ze sprawą, co tylko wzmocniło efekt zaskoczenia, gdy pojawiła się informacja o przedmiocie mogącym mieć znaczenie. W wielu komentarzach podkreślano, że takie znalezisko może działać jak tak zwana zasłona dymna. Termin ten odnosi się do strategii polegającej na tworzeniu fałszywych lub drugorzędnych tropów, aby odwrócić uwagę od kluczowych elementów sprawy. W tego typu interpretacjach inhalator miałby pełnić funkcję symboliczną, wskazując na wersję wydarzeń zakładającą, że Beata Klimek poruszała się w tym rejonie samodzielnie. Scenariusz ten był wielokrotnie omawiany przez komentujących jako jeden z możliwych sposobów manipulacji opinią publiczną. Podkreślano przy tym, że narracja o samotnym spacerze wpisuje się w schemat tłumaczenia zaginięć, który był w przeszłości stosowany w innych sprawach, co powoduje, że dla części obserwujących teoria ta wydaje się podejrzanie wygodna. Druga grupa komentujących wskazywała jednak na alternatywną możliwość. Inhalator mógł zostać zgubiony przypadkowo, bez udziału osób trzecich. Zgodnie z tą teorią przedmiot mógł wypaść w momencie, kiedy Beata Klimek była niesiona lub przeciągana, co czyniłoby go śladem niezamierzonym, a więc potencjalnie cennym. Ten sposób interpretacji opiera się na założeniu, że znalezisko może odzwierciedlać ostatnie chwile zaginionej, lecz wymaga weryfikacji opartej na dowodach, którymi w tej chwili dysponuje wyłącznie policja. To z kolei sprawia, że społeczność może jedynie formułować hipotezy, a nie wyciągać definitywne wnioski.
W analizie tego zdarzenia nie można pominąć także mechanizmu samonapędzającej się dyskusji internetowej. W miarę pojawiania się kolejnych komentarzy użytkownicy zaczynają odnosić się nie tylko do faktów, ale również do wcześniejszych opinii innych osób. W ten sposób powstaje zjawisko zwane echem informacyjnym, w którym najbardziej sugestywne lub alarmujące teorie są powtarzane częściej niż spokojne obserwacje. W efekcie opinia publiczna zaczyna koncentrować się na wersjach skrajnych, takich jak celowe podrzucanie przedmiotów lub istnienie ukrytych miejsc pochówku. To naturalny proces wynikający z psychologii odbioru informacji, lecz utrudniający zachowanie równowagi w analizie. Na tym etapie kluczowe jest zatem oddzielenie faktów od interpretacji. Faktem pozostaje jedynie to, że na terenie strzelnicy Wilkołak odnaleziono przedmiot przypominający inhalator i że jego obecność wzbudziła szeroką dyskusję. Faktem jest także to, że miejsce to zostało w ostatnim czasie odwiedzone przez różne osoby, zarówno przypadkowe, jak i takie, które mogły przyjść tam w związku z opublikowanym materiałem. Cała reszta stanowi interpretację lub hipotezę, którą można analizować, ale której nie można uznać za potwierdzoną. Strzelnica Wilkołak stała się jednym z wielu punktów, w których pojawił się nowy, nieoczekiwany element mogący mieć znaczenie w sprawie zaginięcia Beaty Klimek. Odnaleziony inhalator wywołał liczne pytania dotyczące jego pochodzenia, okoliczności pojawienia się na otwartej przestrzeni oraz możliwości, że został zgubiony lub podrzucony. W analizie tego rodzaju zdarzeń kluczowe jest oddzielenie faktów od spekulacji oraz zachowanie świadomości, że każda hipoteza pozostaje jedynie hipotezą, dopóki nie zostanie potwierdzona w toku działań operacyjnych. W sprawach o tak dużej złożoności i tak silnym rezonansie społecznym każde znalezisko staje się przedmiotem indywidualnych interpretacji, których liczba często przewyższa ilość dostępnych danych. Dlatego konieczne jest podejście oparte na analizie, a nie emocjach, oraz gotowość do ponownej oceny informacji w świetle nowych ustaleń. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi etapami analizy, subskrybuj kanał, pozostaw komentarz i udostępnij ten materiał. Twoje informacje i obserwacje mogą mieć znaczenie w dalszych poszukiwaniach. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnych odcinków.